Mandaty w Holandii to jest dość ciekawy temat i zawsze dość gorący, bo tutaj mandaty są bardzo drogie. Nawet za takie dziesięć, za, nawet za takie dziesięć kilometrów na godzinę potrafimy mandat dostać w granicach sześćdziesięciu pięciu euro. I tutaj mamy mapkę, zobaczcie sobie, ja sobie ją przybliżę. Tutaj mamy mapkę z, prze-, z przeliczeniem, ile na, ile na kilometr drogi jest wydawanych mandatów. I na przykład Amsterdam jest rekordowo wysoki, bo aż dwieście czterdzieści mandatów na kilometr, na kilometr dróg jest wydawanych w Amsterdamie. Czyli tam jest strefa pięćdziesiąt na godzinę, pięćdziesiąt, tam jest strefa trzydzieści na godzinę i od połowy roku są tam fotoradary ustawione na trzydzieści na godzinę. To tak naprawdę wychodzi na to, że nie chodzi to jednak o ekologię, tylko chodzi bardziej w tych całych strukturach o zarabianie pieniędzy. Bo jak tam, gdzie mamy strefę trzydzieści na godzinę, tam są rekordowo wysokie, rekordowo wysokie. Dzięki za wszystkie lajki, subskrypcje i komentarze.